Jet F tysiąc czterysta to jedna z pomp ogrodowych z oferty pomp firmy AL-KO. To wyjątkowo mocny i cichy pomocnik w nawadnianiu ogrodu. Pięciostopniowy napęd pompy z łożyskiem ślizgowym i silnikiem elektrycznym o mocy tysiąca czterystu watów dba o wydajną i cichą eksploatację. Maksymalna wysokość zasysania pompy ogrodowej to siedem metrów, a wydajność do sześciu tysięcy litrów na godzinę. Umiejscowiony w filtrze zawór zwrotny zapobiega pracy na sucho przewodu ssącego i dba tym samym o wysokie bezpieczeństwo pracy. Duży filtr wstępny X X L chroni pompę i zawór zwrotny przed zanieczyszczeniem i gwarantuje długą i bezpieczną eksploatację. Filtr może być wymieniany bez odłączania części ssawnej. Bardzo szeroka podstawa umożliwia stabilne montowanie pompy do podłoża. Tak jak wszystkie inne produkty AL-KO, także Jet F tysiąc czterysta został wykonany ze stali szlachetnej i innych materiałów wysokiej jakości, które gwarantują jego jakość i wytrzymałość. Bezkompromisowa, solidna, cicha i wszechstronna. Pompa ogrodowa Jet F tysiąc czterysta firmy AL-KO. AL-KO. Quality for life.